Pani Zosiu, pani Zosiu! Szef pojechał, gramy w alkostatki. Szybko, szybko.
Ale ja nigdy nie grałem w Alko Statki.
Pani Zosiu, na spokojnie, ja wszystko pani wytłumaczę. Są dwie drużyny, każda ma po 4 statki wypełnione syropem na kaszel.
Taki syrop na kaszel jest w środku? Ja w to jeszcze nigdy nie grałem, ale ja już wiem, że to będzie moja ulubiona gra. A na czym ona polega?
Jak trafi pani w mój okręt, to pije pani za karę szocika.
Fajna mikara, to chyba nagroda.
Kto pierwszy zatopi drużynę przeciwnika, ten wygrywa. To są pani okręty, a to moje.
Może ja bym sprawdziła, czy te okręty są zatapialne chociaż. No co?
Chodźmy po planszę.
Po co jakaś plansza? Przecież my już się możemy tymi armatami teraz strzelać, no. Co to jest?
No plansza na alkostatki.
Ale taka plansza?
Nudziło mi się w pracy, to zrobiłam, no.
Nie no, full profeska, ale zajebiste. To dzisiaj?
No tak, no szefa nie mam, to co? Przecież nie będę w pracy pracować.
Wow.
Proszę marker i rozpisać, gdzie są pani statki.
To nie możemy od razu się wziąć do tego, żeby zrobić tutaj potop, no będziemy rozpisywać jakieś głupoty.
Musi pani zaznaczyć na mapie, gdzie są pani statki, a następnie ułożyć kieliszki w tych miejscach.
No dobra, to ja mojego Titanica dam tutaj. USS Kelner będzie tu.
Pani Zosiu, niech pani nie podgląda.
Żebyś uschnęła na morzu, ty gangreno jedna.
Teraz ustawiamy kieliszki w wyznaczonych miejscach.
No dobra, no to układamy. Tutaj damy mojego niszczyciela. Niszczyciel będzie tutaj.
Tutaj może tak strategicznie.
A tutaj jedna łajba wędkarska z PZW. Skarbeńku, to co, po małym kole ratunkowym może na start?
Pani Zosiu, musi pani trafić w okręt. Może pani zacząć.
Niech będzie L4.
Ale tu nie ma L. Pudło. Teraz ja. B3.
Bruh. Trafiłaś mi w Titanica jeszcze, no.
To zdrówko.
Lampucero jedna, no smaka mi tylko robisz. To teraz ja, F16.
Ale nie ma F16. Pudło. Teraz ja. C3.
Ty oszukujesz chyba w te statki, masz jakiś sonar, radar, że ty to wykrywasz, no.
Pani zdrówko.
Gangreno jedna, to jest nie fair, to jest niemożliwe, że ty trafiłaś dwa razy, a ja nie raz.
To ja pani coś podpowiem.
No zlituj się, proszę cię, córeczko, no ja już tak nie mogę tu wysiedzieć, no. I mała podpowiedź.
D.
D?
D.
Debil to kelner.
No nie, pani Zosiu, D.
Aha, D3.
Pudło, no.
Jak pudło? Córeczko, weź tam ten kieliszek, przestaw tam, gdzie by miał być na D3, no przecież to jest kurwa niemożliwe, no, że nie mogę sobie trafić i napić się kurwa tam u siebie na zmywaku w jakiejś głupiej gry, kurwa.
Teraz ja. E3.
Cały Titanic naraz to po prostu jest jakiś skandal, ty tą grę ustawiłaś specjalnie i ja czuję się oszukana i wykorzystana i ja już takie głupie gry z tobą grać nie będę.
Ale pani Zosiu. Trafiony, zatopiony. Ja też.
No kurka wodna, ci młodzi to po szacunku nie mają do starszych osób, normalnie upodlą się szybko i teraz co, no muszę w tym porcie posprzątać, no bo tak nie mogą te okręty stać. <laughs>